Słuchajcie, siemaneczko wszyscy. Ja to nagrywam w, niedzie- w niedzielne popołudnie. Wbijam tu, słuchajcie, dawno mnie tu nie było na tej ulicy, ale widzę, że tutaj nastały takie swojskie klimaty. Tu jakiś szalik. Elegancja, słuchajcie, jakby ktoś był, jakby ktoś reflektował. Czemu tu się w ogóle tak dzieje, że te śmieci nie trafiają do kubła, tylko obok, ja nie wiem. Czy ktoś to wyrzuca, o co tu chodzi? Nie wiem, jakby ktoś mi, jakby ktoś mnie naprowadził na taką odpowiedź, to bym był wdzięczny. No, deska była, powiem wam, ostro używana. O, znowu nie, to z całym kiblem, słuchajcie, wyrwali. O, ktoś miał ciężkie, ciężkie dupsko. Jakiś remoncik, o, to chyba od odkurzacza może być. A wy wiecie, jak ja jestem na odkurzaczu. Ludzie, ludzie, opony nawet. O, te są fajne, słuchajcie. O, ale fajne, patrzcie. Kurde, te metalowe zawijał, one są zacne. Kurczę, jakąś półeczkę, patrzcie, na dworze nawet zawiesić. One są tam pordzewiałe, nie powiem, że nie są. Wiadomo, ale to się, słuchajcie, ogarnie. O, jest ten kosz, jakby ktoś potrzebował do zmywarki. Tu jest dosyć dużo towaru, jakieś kaczki pogryzione. Patrzcie, jak zwykle Nike na dzielnicy to tutaj jest standardem. Jakieś łóżeczko, nie wiem, tu jakiś chyba serial killer chyba atakował, bo co z tą torbą się wydarzyło, to nie wiem, no telewizory to tam nawet nie ma się co rozwodzić. Zabaweczki, pewnie dzieci się tu, wiecie, bawią, bo bawią się tutaj, bo klimat jest taki jak na dzielnicy, no swojski, no co ja wam powiem. Kurde, teraz ja zawaliłem tę rękę z tym towarem i nie można obczaić, co jest pięć. O, tutaj deskę jeszcze, słuchajcie, wywalili. No, widzę, że szefowa tutaj nieźle leciała z prasowaniem. Popalona jest. O kurde, ten jest. Słuchajcie, będę wracał, muszę zapisać, jakiś połamany. No to jest naprawdę dobre zejście. Kurczę, wiatraki tak schodzą. Ostatnio, nie wiem, za dychę czy piętnastaka miałem. No wiadomo, że to wiecie, nie jakiś duży hajs, ale już kurde na jakieś jabłka będzie w sklepie, nie? Już coś się kurde u, ukręci w chałupie albo na jednego kurczaka. A może dwa nawet. Zależy, nie? No tutaj jakaś Powiem wam, prze-, przeleciała Pardubicka na tej mojej dzielnicy. Nie możemy się z psem oddalać, żeby ten wiatrak nie zapomnieć. Ale chyba miałem taki sam. Rys, sys, sys, sys. No ale powiem wam, no widać, że tutaj jacyś tacy elektronicy na dzielnicy zaczynają ro-, wyrastać. Nie wiem, co to jest chyba spirala, słuchajcie, do szamba. Aż powiem wam, pies jest, pies jest pełen obaw. Co tu można znaleźć? O, kasetka V H S. Co to za czorty, słuchajcie, tu robią taki bajzel. O, rejestracja jest, słuchajcie. No po rejestracji to chyba ziomka mogą namierzyć, co jest. Kto tutaj to wywalił, te, te skarby. Ale dziwne śmietniki są, patrzcie, z tej strony. A ten, a śmieci z tej. Mi się wydaje, że tutaj służby chciały ten tutaj ten kwiat, no nie będę mówił element tej ulicy, co nieco nauczyć tematu. I wzięli im śmietniki, dali na drugą stronę, bo myśleli, że to coś pomoże. No ale widzicie, jaki jest efekt, no widzicie sami. Nic tu nie ma ciekawego, bo tam tamten wiatraczek tylko musimy zawinąć i tutaj, słuchajcie, te te. Na razie bez fajerwerków, no ale co tu może być, nie? Jak stan jest taki. Ale nie ma się co zrażać. Trzeba podchodzić do śmieciowania optymistycznie. Muszę, kurczę, schować sobie do... O, patrzcie, następny wiatrak. Chodź tu, chodź. Kurczę, następny wiatrak jest. Tylko taki mniejszy. Ja pierniczę. Tutaj powiem wam też niezły, kurde. Niezły jakiś bajzel ktoś zrobił z ogrodu. To zepsute, czy to dobre? Nie, no chyba. Wygląda na okej, słuchajcie, tylko że jest brudny. No, nie jest źle. Odłożę go tutaj z boku. Będę wracał, to zawinę. Dobra, muszę się na chwilę rozłączyć. Słuchajcie, muszę towar skitrać, wiecie o co chodzi. Słuchajcie, obczajcie, jakie, jakie autko wywalili dla dzieciaczka. Jeszcze dzieciak by sobie pośmigał. Słuchajcie, kable już wyprute. Audica taka, o, powiem wam, ona jest, ona jest z silnikiem, ale ciężka. Kurde, ale jakiś maluch jeszcze by sobie, słuchajcie, polatał taką audicą V dziesięć. No powiem wam, wygląda to na, naprawdę całkiem, całkiem.
No zajechany wiadomo, ale zarąbista zabawka. Niestety za moich czasów takich wypasów to nie było. No trochę felga widzę tutaj jakby do podrasowania, ale to nie jest jakiś chyba problem. Chodź, idziemy, pies mi tu tropi, ale patrzcie, tam następny chyba Porsche. Nie, no niemożliwe. Co tu się dzieje na dzielni? Ale powiem wam, to świadczy, że jest pieniądz. Tu na ulicy jest pieniądz na pewno, bo słuchajcie, no. Dwie takie fury na ulicy wywalone. Tu już tak ktoś dyskretniej, dyskretniej nie chciał się obnosić z pieniędzmi. I patrzcie, i taki Volkswagenik. No oczywiście torebka jakaś, wiecie, Louis Vuittona. Na ulicy tutaj, na dzielnicy, to to nie jest nic, nic zaskakującego. O, ale tu felgi można, słuchajcie, od tego New Bicykla wziąć. Chyba silniki, słuchajcie, powypruwali z nich. Tam to nie wiem, co to jest. Co to? O, pies się wystraszył, słuchajcie. Ale ktoś taki klocek. Patrzcie, Lego. Ciekawe, czy to Lego jest. I dlaczego to Lego jest takie dziwne. Psy wyskoczyły na niego. Fajny ten klocek Lego. To jest chyba taki do chowania Lego, ale co tu w nim w środku może być? Chodź tu. Pies się, powiem wam, boi, coś tu się chyba niedobrze na dzielnicy robi. Ciekawe, czy chińszczyzna, czy to? Ale powiem wam, lipa. No co, otworzyłem te Lego i... Ta, i tu trochę klocków, to jest takie po prostu pudełko. Pudełko na klocki. Ale dla jakiegoś fana Lego to mógłby być, to mogłaby być dobra gratka, powiem wam. Takie pudełeczko. A nawet, słuchajcie, na korytarzu, jak się tylko, że te kurde trzpienie są. Jak się ubiera buty, to dupę by można było posadzić. Wiecie, o co chodzi, nie? Wiadomo, że człowiek już nie najmłodszy. Tu od stołu, ale elegancka ta. Ale elegancki blacik, słuchajcie, od stołu. Przeszlifować i na ten, na tarasik. Elegancja z... Słuchajcie, to jest żywe drewno. Kurczę mać, ale tu powiem wam na dzielnicy. No naprawdę jest, słuchajcie, tłusto i bogato. Nie wiem, chodź idziemy, nie wiem, co z tym klockiem zrobimy. O, tutaj co jest jakaś beczka chyba. Chyba kapustę robili. Fajna taka beczka. Jeszcze jest z zakrywką. Powiem wam, o, torba turecka, pokaż mi się. O, ale o, rozrywa się, ona już jest stara.
No, taka by mi się przydała na graty. Dobra, śmigamy dalej. Tam jakieś łóżeczko. Łóżeczka wykiprowane, to jest jakiś taki standardzik. Kurczę, żal mi trochę tego blatu tam, wiecie, przydałby mi się taki. Ale nie chce mi się aż tak nosić. O, tu jakieś ciuchy poleciały, patrzcie. Jakieś zabawki, tu pełno jest zabawek. No, nóżka funkiel, słuchajcie. Tutaj coś w worku. No ale to dosyć lekkie było. Ale tutaj czas trzeba chwilę poświęcić. Bo jak to mówię, patrzcie, jakiś kosz jest. Tu jest pieniądz, ja to czuję. Ja to kurde, no. Co to za kosz jakiś taki dziwny, bez, bez niczego. Uuu, laptop znowu, słuchajcie. Ale ten nie jest taki za, zajechany. Ostatnio miałem takie coś. A nie, to jest taki, słuchajcie, dla dzieci. Edukacyjny. Chyba to, chyba to wezmę. Raz miałem to, patrzcie. I dziś ten, taka babka przyszła na bardzo... Takie zabawki są pożądane. A B C też jakiś taka edukacyjna zabawka, fajnie. Tu jakieś kuleczki, tylko wiecie co zastanawia mnie? Nie wiem, co to jest. Jakiś chyba do piaskownicy, no. Czemu to ląduje cholera w śmietniku, a nie w jakimś tym? O, no to jakiś maluch był, słuchajcie, patrzcie, bo to widać wszystko tak A B C D, wszystko do nauki takie. No wiadomo, dziecko wyrosło i poleciało na śmietnik. Tu jakiś kryminał, pewnie jakiś antyk. O, jakiś zabawek tam jest. O, jaki fajny psiaczek jest jeżdżący. Też jakiś, patrzcie na te. Ale jakieś dziecko takie, powiem wam, było nienerwowe, nienerwowe, bo to nie jest, nie jest to zajechane. O, tu się nawet kręciło, powiem wam, że chyba te dwa wezmę, bo takie mówię, bo chyba tylko te edukacyjne zabawki schodzą. Wielokrotnie, słuchajcie, coś wziąłem i nie ma zejścia, nie ma zejścia, nie ma chętnych. O, nawet psiak. Psiaka tam, o, jeszcze tam jakaś jest dżdżownica, patrzcie. I to jest wszystko, czekaj, ta jest, czekajcie, Fisher Price'a, a ta nie wiem, czy jest, co ona taka jest zajechana. V T K, ale V T K to też są chyba dobre zabawki, coś mi się wydaje. No to widzę, że tak rodzice, rodzice stawiali Stawiali, widzę, na rozwój dziecka. O no, dobrze, dobrze, podoba mi się to, słuchajcie, jak to jest, jak to idzie w tym kierunku. Co tam z tego dziecka wy-, wyjdzie później, no to wiadomo, że to już to nie jest wina. No mocno tą technikę, powiem wam też. Zaraz to porwę to O, to jest gazetami, patrzcie, to jest taki na gazety. Ale wiem, ale to widać, jak oni byli tak trochę leniwi, to mogli coś tu wrzucić. Patrzcie, dwa serducha takie fajne, eleganckie, bo tu wiecie, o co chodzi, tu ktoś wrzucił i nawet się nie chciało sprawdzić, co tutaj jest. Nie wiem, czy tą mrówę zawijać, czy to jest jakiś, ale to już jest wytarte. Powiem wam, tam to jest wytarte, a to jest jakiś, o, to też jest jakieś edukacyjne. Ten psiak, cholera, tutaj macie, ma już takie, widzicie, wytegowane, więc słabo, może go nikt nie wziąć. No ale spróbujemy, wiadomo, że... O, tu jest coś chyba zamknięte, słuchajcie, w tych sercach. <gasps> Ja pier... Jezu Maryja. Słuchajcie, zawijam szybko do torby. Zawijam te zabawki, słuchajcie, i lecimy gdzieś dalej, bo ja tu już ten wiatrak mam, cholera. A tu jeszcze jest, patrzcie, ten worek nieotwarty. Ja pierniczę, no nie mogę się tu, słuchajcie. Wezmę go z powrotem tu w tręgole. To są chyba jakieś poduchy na talerz, coś mi się wydaje. Co to jest jakiś... O Matko Boska. Czy ja się kiedyś dorobię taki ka-, o, jest fajny misiek, patrzcie, edukacyjny też. Misiek, wychodź, małpa to jest. Ulala, kochana, wyskakuj tu. Uuu, taka, powiem wam, zaawansowana trochę. No, a V T K też, też może być jakaś taka świecąca. Zawijamy. Też tam pełno kulek jakiś w środku. Tu jakiś bąk, a to to ja to wyrzuciłem, nie? Ale tu coś powinno być do tego. A B C też jakiś taki edukacyjny, ale powiem wam, jestem, jestem pozytywnie zaskoczony, że to ludzie tak kupują takie zabawki edukacyjne. Dobra, ja się z tym zawijam. Słuchajcie, jakbym się już nie pojawił, to znaczy, że albo mnie szlak trafił, albo odcinek się skończył, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, jakieś subiki, łapki w górę i komentarze. Musimy walczyć, bo widzę, że kanał po prostu idzie w kanał. <laughs> Wiecie, jak to jest. Dobra, trzymajcie się do następnego jakiegoś gniotowego, gniotowych wypocin. Ja jeszcze podziałam trochę. Pozdro, hej.